Hej, w dzisiejszym odcinku przyrządzimy sobie zdrowy chlebek bananowy z borówkami. Zapraszam do oglądania.
Składniki, które potrzebujemy: jajka, proszek do pieczenia, cynamon, olej, borówki, jasna mąka orkiszowa, ale może być zwykła, i banany. A z urządzeń potrzebujemy mikser i blender. Do kroku numer 1 potrzebujemy 3 jajka, 250 g bananów i 25 g oleju. Do blendera wrzucamy 250 g bananów pokrojonych na kawałki i wlejemy do nich 25 g oleju. To wszystko blendujemy. Do zblendowanego oleju i banana wbijamy 3 jaja. Trochę się tak pełno wlało. 220 mąki, gram mąki. I do tego będzie trzeba dosypać 220 gram proszku do pieczenia. Pomyliło mi się, miałam na myśli 10. I już tutaj mamy tą jasną mąkę orkiszową i proszek do pieczenia. Przesypałam to do miski. Teraz jedna łyżeczka cynamonu. Masę z bananów, jajek i oleju wlewamy. Wszystko miksujemy. Do wymieszanej całości wsypujemy 70 g borówek. I musimy je wymieszać. Podłużną blachę wykładamy papierem do pieczenia. Już mamy wyłożoną foremkę. Już wylałam ciasto i zaraz jeszcze na górę ułożymy przeciętego banana. Tak to wygląda, jest tak przecięty na pół. Do piekarnika rozgrzanego na 170 stopni wkładamy ciasto na 35 minut albo 45 i będzie można sprawdzać, będzie trzeba. Już minęło 35 minut, więc musimy sprawdzić, czy ciasto jest gotowe patyczkiem. Ciasto już było gotowe, więc wyłączyłam piekarnik. Wyjmujemy. Ciasto jest już gotowe, smacznego!